Dziś pokażę Ci, jak możesz wyłączyć przekierowanie połączeń na swoim iPhonie. Jak wiesz, Apple pozwala na przekierowywanie połączeń na przykład, jeśli masz numer służbowy i nie chcesz nosić dwóch telefonów jednocześnie. Jeśli masz tę opcję włączoną, ale nie chcesz już dłużej przekierowywać połączeń, pokażę Ci, jak to łatwo wyłączyć. Wejdziemy w ustawienia i przewiniemy na sam dół, aż zobaczymy menu Aplikacje. Po wejściu tam znajdziemy aplikację Telefon. Gdy ją znajdziemy, klikamy i przewijamy w dół, aż zobaczymy opcję Przekierowanie połączeń. Klikamy w nią. Jak widzisz, u mnie ta opcja jest teraz wyłączona, ale jeśli masz ją włączoną, będzie wyglądała w ten sposób. Tuż pod spodem zobaczysz numer telefonu, na który są przekierowywane wszystkie Twoje połączenia. Aby to wyłączyć, wystarczy nacisnąć przełącznik i gotowe. Po tej zmianie połączenia nie będą już przekierowywane na inny numer. Jeśli spodobał Ci się ten film, zasubskrybuj i zostaw polubienie. Do zobaczenia. Dziękuję.